Cześć, witajcie. Słuchajcie, dzisiaj mam coś dla wszystkich tych, którzy mają problem z monitorem, który po prostu stoi na biurku i jest za niski. W moim przypadku chodzi o iMac'a. Na tym sprzęcie montuję wszystkie swoje filmy. Natomiast wiecie, no, biurko jest, tu jest biureczko, tańszego w IKEA nie było i jest troszeczkę za niskie. Co za tym idzie, monitor, który postawiłem, też był za nisko, no i musiałem się garbić. Więc co wymyśliłem? Najpierw, słuchajcie, zrobiłem głupotę. Kupiłem coś takiego, taką podstawkę pod komputer, pod monitor na Apple.com. Kosztowało to tryliony pieniędzy. Jest ładne, owszem, ale strasznie ciężkie. Ma tutaj taką klapkę na magnesy zamykaną, która bardzo często odpadała. No ale cóż, no nie widziałem jakiegoś rozwiązania, które by mi zastąpiło właśnie to. Dopóty, dopóki nie dostałem do testów od zgsklep takiej podstaweczki. Już Wam o niej opowiadam. Czekajcie, tylko odłożę ten ciężar. Słuchajcie, zobaczcie, jak to jest ładnie zrobione. Ona być może nie jest wysoka, ale w moim przypadku w zupełności to wystarcza. Dlaczego mi się spodobała? Nie tylko dlatego, że jest bardzo dobrze zrobiona, z naprawdę bardzo dobrych materiałów. Wszystko jest pięknie spasowane. Ale ta podstawka ma jeszcze coś, co bardzo mi się przydaje. Bardzo, ale to bardzo. Ponieważ iMac, jak doskonale wiecie, z tyłu ma wszelkiego rodzaju gniazda. A więc kiedy chcę włożyć na przykład kartę pamięci, to muszę wstać, obejść dookoła, wsadzić tam kartę. Tutaj z tym nie mam takiego problemu, ponieważ z boku, zobaczcie, co się znajduje. Znajduje się pełno gniazd, które bardzo mi są potrzebne. Czyli mamy 3 razy wejście USB. Mamy USB typu C, mamy czytnik kart microSD i mamy czytnik normalnych kart SD. Z tyłu mamy dwa gniazda, dwa porty USB typu C. Do czego one są? Jeden do zasilania tej podstawki, drugi do przesyłu danych. Dlaczego do zasilania, powiecie? No oczywiście do przesyłu danych i zasilanie muszą iść w parze, ponieważ w tym miejscu znajduje się co? Ładowarka bezprzewodowa, ładowarka indukcyjna. I tu sobie mogę położyć albo słuchawki bezprzewodowe, albo telefon i po prostu pracując na komputerze mi się wszystko elegancko ładuje. Z drugiej strony jest taka mała rynienka, moim zdaniem fajne na co? Na długopis. Poza tym, jak postawimy sobie Tę podstawkę, to możemy naprawdę zadbać wreszcie, no w moim przypadku wreszcie, o porządek na biurku, bo na przykład klawiatura, niekoniecznie tę, każda inna, tutaj się zmieści. Świetne rozwiązanie do kupienia w sklepie zgsklep. Poczekajcie, tylko zobaczę, ile jeszcze dokładnie kosztuje. 525 zł. Moim zdaniem warto zapłacić takie pieniądze za tę podstawkę, bo to jest naprawdę, oprócz tego, że ten monitor stoi wyżej, wygodniej się na nim pracuje, no jest to duże ułatwienie dla tych wszystkich, którzy chcą mieć łatwy, prosty, szybki dostęp do podłączenia czegoś do komputera, no bo te gniazda robią robotę. No i ładowarka, to też jest taka wartość dodana. W zestawie oczywiście oprócz samej podstawki mamy niezbędne przewody, czyli dwa USB-C zakończone normalnym USB. Zobaczcie, z tej strony, od spodu, ładne śrubeczki, <laughs> ładne, no jak śrubeczki, ale one są idealnie dopasowane, nie wystają te główki poza to drewienko, które jest, nawet te same końcóweczki tych nóżek także są gumowane, a więc nam się to nie ślizga na biurku. Ważna sprawa, prawda? Jestem mega zadowolony z tego produktu i jestem przekonany, jeżeli ktoś z Was zdecyduje się na zakup właśnie takiej podstawki, też będzie zadowolony, bo mi to po prostu ułatwiło życie. No to co? Trzeba postawić ten monitor, prawda? Zobaczcie, prosto, hopsa. Teraz tylko podłączyć przewody i już. Od razu się człowiek lepiej <laughs> czuje, kiedy jest porządek na biurku, bo no niestety tak już mam, że na biurku rzadko mam porządek, jak małe dziecko. Wszystkiego dobrego, kochani, w tych trudnych czasach. Trzymajcie się ciepło. I za chwilę kolejny materiał też będzie fajne akcesorium, ale tym razem będzie to do MacBooka Pro. Trzymajcie się, cześć!